Hej, ostatnio dostaję od Was pytania na Asku. Mam tutaj właśnie dwa z nich. Czy myślisz, że każdy jest w stanie samemu nauczyć się grać w takim stopniu, żeby sobie akompaniować? I gdzie uczyłaś się gry na instrumentach, zwłaszcza na fortepianie? Wprawdzie odpowiedziałam na dwa, żeby nie spamować, bo większość jest podobna. I zauważyłam, że interesuje Was to. Jeżeli tutaj zaglądacie, to na pewno słyszeliście, oglądaliście i wiecie, że gram na pianinie. Nikt nigdy nie uczył mnie tego robić i jedynie znałam takie podstawy muzyki, czyli to, czego uczymy się w szkole. I zaczęło się od tego, że kiedy po raz pierwszy usłyszałam dźwięk pianina, to później już nie potrafiłam się od niego uwolnić. Oglądałam filmiki na YouTubie, gdzie ludzie coverują jakieś piosenki. W końcu rodzice kupili mi keyboard. Zupełnie nie wiedziałam, jak do niego się zabrać. Czasami nawet udawałam, że umiem grać i naciskałam wszystkie klawisze, jak tylko popadnie. W końcu zaczęłam szukać w internecie, jak nauczyć się samemu grać na pianinie. Udało mi się znaleźć filmiki, które są nazywane tutorialami. Wpisywałam tytuł piosenki plus do tego słowo tutorial. Siadałam przed moim keyboardem, na nim stał laptop i po prostu powtarzałam to, co pokazywano w tych filmikach. Wprawdzie wszystkie były po angielsku, ale strasznie lubię ten język, dlatego jakoś mi to nie przeszkadzało. Zresztą jeszcze kilka lat temu pisałam wszystkie piosenki po angielsku i dosyć niedawno przekonałam się do tego, żeby pisać też po polsku. Dużo trudniej jest pisać teksty piosenek po polsku, ponieważ jest strasznie mało słówek, które są jednosylabowe. W angielskim jest ich bardzo dużo. Zresztą ten język jest taki melodyczny. W polskim mamy tak, że te słowa jednosylabowe mają negatywne znaczenie, na przykład zło, i najczęściej polskie piosenki są mniej więcej o tym samym. Po angielsku można napisać piosenkę o wszystkim, tak jak to zrobiła Rebecca Black z piosenką Friday. Po polsku jest już inaczej, trzeba naprawdę się wysilić, żeby ten tekst był dobry, żeby trafił do wszystkich ludzi, żeby każdy mógł się z nim utożsamić. A wracając do tematu, to żeby nauczyć się grać na pianinie, potrzeba wiele motywacji, wiele pracy. Mogę podać swój własny przykład, że rzeczywiście da się nauczyć samemu grać na pianinie i że nie ma rzeczy niemożliwych. Wiadomo, że taka nauka samemu jest o wiele trudniejsza. Trzeba być mega cierpliwym i nie poddawać się. Ja uwielbiam odkrywać coś nowego sama. Zawsze jestem ciekawa, co jeśli dodam do akordu jeszcze jeden dźwięk. Powstają wtedy piękne harmonie i to jest dla mnie naprawdę niesamowite. Nigdy też nie rozumiałam, dlaczego w sklepach muzycznych są pianina dla początkujących i dla tych, którzy grają naprawdę już bardzo dobrze. Nie wiedziałam, czym to się różni, ale teraz już wiem. Kiedy grałam na swoim keyboardzie, to nadszedł taki czas, kiedy już po prostu czegoś mi brakowało i na szczęście rodzice kupili mi pianino cyfrowe, na którym naprawdę miałam dużo więcej możliwości i o wiele więcej mogłam się nauczyć. Nauczycie się grać na pianinie tylko wtedy, jeżeli będziecie tego bardzo chcieli, jeżeli po prostu uwierzycie w siebie. Pamiętajcie jeszcze o zasubskrybowaniu kanału, o łapkach w górę i do dzieła włączajcie tutoriale i grajcie na swoich keyboardach, a może już pianinach i koniecznie dajcie znać, jak wam idzie. Do następnego. Pa, pa!